Cześć, witajcie na kanale Jestem Twoim Starym. Dziś temat, którego prawdę mówiąc nie planowałem, ale też umówmy się szczerze, nikt nie planował tego, co dzieje się ostatnio na świecie, a na świecie, no jeśli nie panika, to spore zaniepokojenie, bo koronawirus robi swoje, niepokoi. I choć ja akurat nie jestem w tej grupie najbardziej podwyższonego ryzyka, ani moje dzieci, ani wasze dzieci, to jednak nie ma co lekceważyć tematu. O tym, że warto wzmacniać organizm, o tym, że warto wysypiać się więcej niż zwykle, że trzeba unikać teraz skupisk ludzkich, to pewnie doskonale wiecie, więc nie ma co strzępić języka. Wasze dzieci pewnie w domu i to jest temat, który myślę potrwa dłużej niż te zapowiadane przez rząd 2 tygodnie, bo tak naprawdę nic przez te 2 tygodnie się nie wyjaśni i myślę, że te dzieci do końca roku szkolnego raczej w tych domach pozostaną. Wiem, że niektórzy żartują, że nie zabije nas wirus, a znudzone dzieciaki, ale tutaj naprawdę nie ma co się śmiać, bo jest to problem. Poza tym zdrowotnym oczywiście, który jest najważniejszy. I dzisiaj te problemy pobytu dzieci w domu i takiego trochę nudzenia się przez nich chciałbym z wami przegadać. No co robić? To będzie takie pytanie, na które postaramy się odpowiedzieć, chociaż ja tak naprawdę chciałbym, żebyście mieli ten problem, żebyście mieli powód do takiego narzekania na to, że dzieci są w domu, bo wszystkim dzieciom i nam życzmy sobie wszyscy, żebyśmy byli zdrowi, niech się nudzą te dzieciaki, my też niech się nudzimy, niech sobie skaczemy po głowie. Wszystko to lepsze niż to, że będziemy chorzy. A już dziecko chore to już najgorzej na świecie. Pewnie nieraz mieliście do czynienia z wysoką gorączką u dzieciaków, martwiliście się tym albo byliście w szpitalu z dzieckiem, a te nerwy to tak naprawdę największe nerwy. Rodzice doskonale wiedzą, o czym mówię. A co by się miało teraz dziać na przykład w czasie koronawirusa w szpitalach, to wolę nawet o tym nie myśleć. Zakładamy więc, że dzieci są zdrowe, nudzą się w domu, no i teraz pojawia się takie pytanie, co z nimi robić. Ja zwykle staram się unikać, to już Wam nieraz mówiłem, urządzeń elektronicznych, bo te wszystkie tablety, smartfony, PlayStation, Xboxy to tak naprawdę jest trochę przekleństwo, bo dzieciaki, które są bez kontroli, namiętnie korzystają. Sam byłem człowiekiem, który jak miał lat naście, potrafiłem spędzić noce nad komputerem, nad jakimiś strategicznymi grami i wiem doskonale o tym, że nasze dzieci potrafią zrobić to samo. No ale tym razem tak naprawdę zamknięte kina, teatry, muzea, baseny powodują, że no cóż, nie da się dzieciakom zorganizować już czasu tak, jak zawsze polecam, żeby organizować czasy w weekendy. No i teraz jesteśmy skazani tutaj na własną inwencję i własne 4 ściany lub okolice najbliższe tych 4 ścian. Proszę się nie gniewać na to, co się wydarzy, absolutnie nie narzekać na to, że macie teraz więcej na głowie, bo te dzieci naprawdę wam teraz na tą głowę będą wchodzić, tylko proszę znaleźć czas na zaprzyjaźnienie się z dziećmi.
Jak to zaprzyjaźnienie, ktoś powie? Przecież spędzamy z nimi wystarczająco dużo czasu. No tylko pytanie, jak to jest z tym czasem? Czy czasem jest tak, że bierzecie dzieci na zakupy, nie wiem, do kina, albo siadacie przed telewizorem, włączacie jakiś film? To nie jest tak do końca spędzanie czasu z dzieckiem, bo tak naprawdę z tym dzieckiem się jakoś specjalnie nie zaprzyjaźniacie w tym momencie. Teraz los, życie da nam powód do tego, by te ograniczenia, które są nam narzucane w związku z koronawirusem, przekuć trochę w jakiś mały plusik, właśnie większe chwile, więcej czasu spędzone z dziećmi, bo tak teraz będzie. I teraz jest takie pytanie, no bo skoro nie możemy z dzieckiem nigdzie wyjść, a ja mówię, żeby nie spędzać z nimi czasu tylko i wyłącznie przy elektronice, która też jest fajna oczywiście, bo oglądanie z dzieckiem filmu też jest fajnym pomysłem, to teraz trzeba będzie trochę odkurzyć sobie tych starych pomysłów, które mieliśmy w głowach, kiedy my byliśmy małymi dziećmi. Czyli trzeba będzie sobie przypomnieć, gdzie leżą w domu gry planszowe. Na pewno takie macie, nie wierzę, żebyście w domu nie mieli. I jak znam życie, graliście albo gracie w nie tak rzadko, jak gra się u nas w domu. Ja za młodych lat bardzo często grałem w karty. Graliśmy w Tysiąca, w Makao, w Remika. Przegrywałem zawsze z moją mamą, babcią i dziadkiem. No to teraz będzie można się odkuć i trochę powygrywać z dziećmi. Nie wiem, ja na przykład już wiem o tym, że najbliższe dni spędzę także na rysowaniu. Nigdy nie umiałem rysować na przykład konia. Moja córka rysuje świetnie i powiedziała mi, że no sorry tatuś, ale biorę ciebie na doszkolenie. No i w związku z tym będę teraz spędzał czas z kredkami i będę rysować tego, nie powiem jakiego konia, bo to byłoby brzydkie słowo. Jednym z ulubionych zajęć moich dzieci jest szperanie w moich starych rzeczach, gdzieś tam schowanych w jakimś pojemniku. Doskonała zabawa, kiedy wyciąga się swoje stare zeszyty, stare notatki. Ja jeszcze w młodości rysowałem na przykład swoje własne jakieś wirtualne, wymyślone mapy. Tylko jedna mała uwaga, drobna. Panowie, sprawdźcie najpierw sami, co macie w tych szpargałach, bo można trafić tam na przykład, jak ja trafiłem na dość zmęczonego świerszczyka sprzed lat. No, po co mają dzieci się dowiedzieć, że... A no, dowiedzą się i tak, że tatuś też, ale no to może lepiej później niż wcześniej. W związku z tym przeglądamy sobie stare rzeczy, to też jest bardzo fajna rzecz. Dzieci na przykład mogą się dowiedzieć, jak wyciągniecie swoje świadectwa, że to, że narzekacie na ich średnią 3,5 lub 4,0 oznacza, że po prostu mieliście jeszcze gorszą i że i tak im zazdrościcie. No więc w związku z tym miła zabawa, przeglądanie starych rzeczy to też jest rzecz, którą można teraz z bardzo dużą dozą przyjemności uprawiać razem z dziećmi. Kraj miasta. Pamiętacie taką zabawę? Albo na przykład statki. Ja ostatnio z młodym zacząłem grać w statki i mimo pierwszych oporów tak naprawdę bardzo się mocno zaangażował i też odkrył, że stare zabawy taty, tego starszego pana już z siwą brodą, też mogą być bardzo fajne. Czas na też wspólne roboty. Nie wiem, czy macie w garażu jakiś stary pojazd, który wymaga odświeżenia. Może być to motocykl, stare auto albo nawet rower. Wspólna robota z synem przy takim małym remoncie jakiegoś pojazdu jest fajną zabawą.
Znam moich takich kumpli, którzy na czas koronawirusa i wolnego, które biorą, będą na przykład planować remonty w pokojach dziecięcych. Wszystko to jest bardzo fajne pod warunkiem, że będziecie spędzać czas z dziećmi, a nie, że wy będziecie machać tym pędzlem w pokoju, a dzieci będą siedzieć na PlayStation. Wspólne spędzanie czasu i wspólne roboty to też jest jakiś pomysł na to, żeby wykorzystać czas, który będzie nam niestety dane spędzić w pewnym odosobnieniu. Jestem szczęśliwym posiadaczem ogrodu. Zbliża się wiosna, więc za chwilkę będziemy mogli sadzić tam te wszystkie marchewki, buraczki, rzodkiewki i inne szpargałki. Zrobimy też nowy trawnik. Być może zajmiemy się wreszcie domkiem, który obiecałem dzieciom już dawno zrobić na drzewie. Więc śmiało też, panowie, przejrzyjcie swoje szopy. Może macie tam jakieś materiały budowlane, które można wykorzystać na ogrodzie w ciągu zbliżających się dni, a może nawet tygodni. No i spacery na dworze. Dwór jest dwór, czy też jak to się mówi, na polu w różnych częściach Polski. To też miejsce bardzo bezpieczne, można spokojnie planować spacery, jeżeli pogoda dopisze, a wiosna się zbliża, rowery, wszystko to przed Wami. Tylko kombinujcie, no i wykorzystujcie czas, bo rzeczywiście drugiego takiego może już nie być. W sensie nie, że coś się skończy złego, że wasze dzieci i wy na drugą stronę Styksu. Nie, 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 nie. Zakładam, że to wszystko się wyprostuje, a czas, który teraz będziecie mogli z nimi spędzić, być może będzie tym najfajniejszym, jaki do tej pory mieliście. Kanał Jestem Twoim Starym, polecamy się. Możecie polubić, komentować. Dajcie znać, jak spędzacie czas przy okazji tej walki z koronawirusem.